Pierwszy storytel, chłopaku. O. Dziewczyno. Prostytucja wśród nieletnich dziewcząt to prawdziwy problem w Polsce. O. O. Na jakim etapie z nią jestem? Rzucam 300 studentce. Ona dziękuje i narzeka, że na śmieciówce w sieciówce ma tylko 1500. Związuję włosy niechętnie. Mówię jej w twarz, że życie jest piękne, no i że wygląda obłędnie. Ją to jebie, ale ukrywam pretensje. To nie tak miało być, po co ten płacz? GPS nie działa, to ten plac znajdę, nie znajdę. Jak ruletka, pociąga noskiem, chyba fetka. Fantastycznie, że złamałem starą konwencję. Tragicznie, że spotkałem tą młodą lasencję. Trochę wstyd, trochę dragów, trochę nie. Prochem ty, prochem ja, przemienienie. Zajebana w akcji, pieprzę wolenie. Z rana w obligacji, lepsze palenie. Bosku nie będzie dobrze, mała. Trzęsą się ręce, bo tydzień nie spała. Zakochana w kryształach. Odbierz, kurwa, dzwoni twój tata. Ej, muszę z Ikei se odebrać biurko. Nie chcę mówić, co się dzieje z jego córką. Między nami FWB, no i kurwa trudno. Zawiozę cię na SOR, już chuj w to. Jezu, proszę, nie. Piszczę, jakbym chciał ją zabić, kurwa. Uduszę cię, chodź po osi do Aldi. O.
Dobrze, ale kurwa.